Poniżej znajdują się wykresy funkcji kwadratowych. Uzupełnij brakujące współrzędne punktów A, B, C należących do tych wykresów. Zatem mamy podpunkt A. Jest tutaj parabola z ramionami skierowanymi w górę i punkt A ma współrzędne x-ową, a y-owa to jest 2 i 1 czwarta. Wiemy, że x tutaj jest w drugiej ćwiartce, więc ten x, x-owa musi być jaka? Musi być ujemna. Zatem zanotuję x mniejszy od zera. Skoro tak, to również mógłbym zauważyć tutaj, że punkt B ma współrzędne x-ową i y-ową też równą 2 i 1 czwarta. Skoro to jest ćwiartka pierwsza, no to x-owa tutaj musi być dodatnia, więc zanotuję tutaj x-owa większa od zera. Jak sobie poradzić? No za y wstawić do mojego wzoru funkcji odpowiednią wartość i wyliczyć x. Zatem 2 i 1 czwarta równa się 3 czwarte x kwadrat. 2 i 1 czwarta zamieńmy na ułamek niewłaściwy, to jest 9 czwartych równe 3 czwarte x kwadrat. Obie strony przemnożę przez 4 trzecie. Zatem będę miał x kwadrat równy 9 czwartych razy 4 trzecie. Czwórki skrócę przez 4, 9 i 3 przez 3, no to zostanie x kwadrat równe 3. Pierwiastkuję obie strony. Okazuje się, że x jest równe pierwiastek z 3 lub x jest równe minus pierwiastek z 3. Zatem mam tutaj dwa rozwiązania i zgadza się, no bo to jest x-owa. Dla punktu A to będzie minus pierwiastek 3, 2 i 1 czwarta to jest A. Punkt B ma współrzędną x-ową dodatnią pierwiastek z 3, 2 i 1 czwarta. Zostaje nam jeszcze punkt C i wyznaczenie y-owej punktu C.
Zanotujmy, C ma współrzędne minus 1 i 1 druga i zmienna y. Skoro tak, to wiem, że to jest x-owa i wstawiam do wzoru, który opisuje moją funkcję. Za y nie wiem, co mam dać, zostaje y równe 3 czwarte i teraz za x muszę dać moją wartość minus 1, 1 druga, ale od razu zamienię to na ułamek niewłaściwy 3 drugie i to jest co zrobione? Podniesione do kwadratu. Zatem 3 czwarte razy ujemna do kwadratu to dodatnia i podnoszę licznik do kwadratu i mianownik do kwadratu. Zatem to jest 3 razy 9, 27, jakich szesnastych. I wyłączę całości, to 1 cała i 11 szesnastych. Mamy punkt C, on ma współrzędne minus 1 i 1 druga, 1 cała i 11 szesnastych. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.